Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie młoda kapusta i kurki, które już się pojawiły, a więc warto z nich korzystać. Ale zaczynamy od kapusty. Słuchajcie, te liście, one niestety nam do niczego nie są potrzebne. Chyba że ktoś ma króliki, kury, nie wiem, zwierzęta. Ja mam psa, ale nie wiem, czy będzie gustował w liściach od kapusty. No chyba że sobie kapelusz zrobię, ale wiecie, żarty na bok. Dobra. Użyję połowę takiej kapusty, bo już jest taka dość wyrośnięta, już dość twarda, jak widzicie. No i będzie jej trochę więcej i będziemy potrzebowali ją trochę dłużej dusić czy podgotowywać. I siekamy. No i pokrojoną kapustę przekładam teraz do garnka. Już sobie go mogę włączyć. Kapusty wydaje się dość dużo, ale uwierzcie mi, ona zmniejszy swoją objętość za chwileczkę. Wlewam niewielką ilość wody i niech pomalutku się gotuje. Możemy dodać troszeczkę tymianku na początek. Łodygi już są twarde, więc ich dawał nie będę. Tylko o, wyskubiemy. Za dużo tymianku też dawać nie możemy. Będę dawał też lubczyk. Ale teraz wsiekam kilka łodyg. Listki zostawiam na koniec. Łodyżki, słuchajcie, są bardzo aromatyczne, więc też za dużo ich dawać nie będziemy. Coś takiego. One się w trakcie duszenia rozgotują. Koperek dodajemy na końcu. Następnie zetrę dwie niewielkie marchewki. Ścieram na grubych oczkach. Pamiętajmy, że ta kapusta już jest taka, wiecie, dość przerośnięta, więc ona musi się gotować około 20 do maksymalnie 25 minut. I od razu dodaję do kapusty.
Kapustę możemy przykryć i bierzemy się teraz za kurki. Rozgrzewam patelnię. Niech ona się porządnie nagrzeje. Ja sobie w tym czasie podzielę kurki <laughs> na drobniejsze. Zobaczcie, bo te duże to musimy po prostu podzielić o coś takiego. Rękoma dzielimy. Wrzucam je na suchą, mocno rozgrzaną patelnię. W tym czasie pokroję sobie jedną cebulę. Będę kroił w kostkę. I pamiętajmy, żeby cebuli na razie nie wrzucać do kurek. Zobaczcie, kurki zaczynają się rumienić. Ja ich nie mieszałem, one odparowały. I teraz możemy dodać masło. Widzicie, one już są przyrumienione, one pięknie pachną jak rydze na masełku. Ale to są kurki. I teraz możemy dodać cebulę. To jest królewski sposób na kurki. Czekamy, aż cebula będzie zeszklona. Teraz weźmiemy się za kapustę. Musimy ją dokończyć. Jak widzicie, kapusta już sobie zmiękła. Wody za dużo w niej nie ma, ale zaraz to się zmieni. Dodajemy również trochę masła. Dolewam niewielką ilość wody. Cały czas obserwujemy patelnię z kurkami i z cebulą. Przyprawiam solą. Przyprawiam świeżo roztartym czarnym pieprzem. Kurki również. Ale solić kurek nie będę. I teraz tak. Siekam lubczyk i koperek.
Słuchajcie, finisz zawsze jest najważniejszy. Tu musimy się mocno skupić, żeby nic nie było niezrobione na czas. Dodaję zieleninę, dodaję niewielką ilość cukru i trochę jabłkowego octu. Zagotowujemy kapustę i dodajemy podsmażone kurki z cebulą. Delikatnie łączymy. Wyłączam, słuchajcie, przykrywam i zostawiam na 5, maksymalnie 7 minut i będziemy podawać. Pachnie niesamowicie, słuchajcie. Kurki, młoda kapusta i cóż więcej trzeba. Zobaczcie, jaki letni obiadzik. Jeżeli ktoś lubi rzadsze, może sobie dolać więcej wody po prostu. O. Prosty, nieskomplikowany letni obiad. Jaki pyszny. No a ja już się z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.